I ty mnie łapiesz za tą nogę. Okej. Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj razem tutaj z tym dziadem odtworzymy sobie takie cztery bardzo popularne, myślę, że zdjęcia i śmieszne. Co ja mam wam dalej powiedzieć? Bez przedłużania przejdźmy sobie już do pierwszego zdjęcia. Ej, no nie obchodź.
Co?
On mnie cały czas zostawia. Dowiedziałem się ostatnio w internecie, że Shrek to jest najbardziej lubiana postać w Polsce. Dlatego musimy sobie to odtworzyć, nie może go zabraknąć. Mamy Shreka. Mogę być osłem, bo wydaje mi się, że ja bardziej pasuję na osła. Piotrek! Chcesz być Shrekiem? Czy będziesz czuł się bardziej obrażony, kiedy będziesz Shrekiem, czy osłem?
Ty będziesz osłem, ty za dużo gadasz.
Ha, widzicie, mówiłem wam, że będę osłem. Mamy tylko jeden problem, bo ci się kolor skóry nie zgadza. Nie jesteś zielony. Musimy pójść po gumi jagody, które sprawią, że będziesz zielony. Albo po prostu inni mówią na to make-up. Jesteśmy właśnie w autku i jedziemy do galerii po farby do ciała. Zobaczymy, czy będzie jakaś zielona i czy zamienimy mojego dziada w Shreka. Nie jest to duża przemiana, wydaje mi się, że już jest blisko, ale jeszcze ten zielony doda takiego małego spice. Dobra, coś mamy. Tutaj są takie kredki, tylko ten zielony nie wydaje mi się za bardzo Shrekowy. I tutaj mamy takie coś, tylko że tutaj nie ma zielonego.
W ogóle.
Kurczę. Chyba że użyjemy maseczki do twarzy.
Tak będzie najłatwiej.
No dobra, w takim razie z farbami się nie udało, więc malujemy Shreka maseczką. Tutaj mamy ulubioną maseczkę Shreka, znaczy Piotrka, czyli taką zieloną. I ona ma dokładnie taki kolor jak tutaj, także powinna się sprawdzić. Będzie podobna do Shreka. Tak jak mamy na tym zdjęciu, to po prostu będzie całość, więc zaczynamy nakładanie od policzka. Kurczę, to jest tak troszeczkę mało zielone, ale wydaje mi się, że będę mógł to jakoś tam później w filtrach... Ej, teraz to w ogóle tego nie widać. Będę mógł w filtrach jakoś to podbić, żeby to wyglądało lepiej. Albo zrobię grubą warstwę. <laughs> No dobra, teraz zobaczcie, jak to wyszło. Kurde, ej! Mógłbyś być aktorem na Shreka. Powiem ci, że zapisz się, będziesz Shrekiem. Moją rolą osła wydaje mi się, że będzie po prostu zrobienie tak zębami. Więc idziemy robić fotkę, przygotuję statyw i robimy. I tak się prezentuje nasze studio. Wiem, że nic niesamowitego, ale mamy lampę, bo już się robi ciemno. I ogólnie to zdjęcie jest na tle nieba, więc pomyślałem, że tło parku będzie ok. Zobaczymy i próbujemy teraz zrobić. Proszę po prawo. Okej. Powiedzmy, że poprzeczka była bardzo wysoko postawiona. Ja właśnie nie wiem, czy możemy jeszcze próbować, czy coś da się <laughs> zmienić. Mało to jest podobne do tego, co powinniśmy odwzorować. A może dlatego, że po prostu jesteśmy ludźmi. Co myślisz, Piotrek?
Chyba tak. Czemu ja tutaj za brzuch złapałeś?
Jeszcze się chwilę pobawiłem Photoshopem. Chwilę, Jest 22:27. I mamy efekt finalny tego, jak staliśmy się ogrami. Znaczy Piotrek oczywiście. Także tutaj mamy to zdjęcie, które było zrobione. Wybrałem, że to jest najfajniejsze, tak mi się wydaje. Wiem, że nie jest idealne. I teraz mamy, uwaga, uwaga. Taram! U mnie uznałem, że nic nie będę zmieniał, bo w sumie nie ma za bardzo co. Nie zrobię siebie osłem, bo już jestem. A u Piotrka zrobiłem, że jest zielony i jest teraz ogrem. Dobra, mamy już następny dzień i teraz mamy, myślę, że w miarę prostą, fajną fotkę. Mamy tutaj Einara i Sabinitę i pomyślałem, że jest takie mega słodkie i fajne i po prostu ja sam chciałem takie zdjęcie mieć dla siebie, dlatego je zrobimy.
To kogo liżę?
Chyba ty mnie wiesz. Tutaj na szczęście nikt nie będzie się malował, potrzebujemy lustro. Tutaj nasz piękny pan umył lustro. W ogóle to jest coś, co najrzadziej robię chyba z mojego całego sprzątania. Ja nigdy nie myję rzeczy, znaczy luster, bo zawsze myję tam. Dobra, to ty musisz mieć czarną bluzę, a ja założę jakąś, nie wiem czy mam różową, poszukam. Jakby co, to może jakiś inny kolor.
Tylko ja muszę zmienić kolor włosów.
Nie wiem, że kolor włosów akurat będzie ok. Zastanawiam się, czy bardziej pasuje taka różowa koszulka, taka jak ze zdjęcia mniej więcej, chociaż Sabinita miała coś takiego, o coś takiego. Czy bardziej ta koszula? Bo w sumie nie wiem, napiszcie w komentarzu, co myślicie, a ty, Piotrek, co byś wybrał?
Jak chcesz się wpasować w tamto zdjęcie, to tamto, a jak chcesz...
No dobra, to tamto wybieram. Ja już jestem gotowy, będę miał telefon, tylko zrobimy Piotrka, bo jest ładniejszy. O, coś takiego. <laughs> Teraz zobaczymy, jak Piotrek będzie lizał. <laughs> Co, jakieś sugestie? Ja muszę tak ramieniem. I teraz zauważyliśmy, że mamy jakieś dziwne języki. Patrzcie na to. Piotrek, wystaw. Ty masz taki okrągły, równy, idealny, a ja? Jak jaszczurka. Przepraszam bardzo. Składam reklamację do mojej mamy. Ja miałem być człowiekiem, a nie jaszczurką. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. To co robimy? Okej, to ja tak trzymam telefon. Weź próbuj polizać. <laughs> Jak w zdjęciu. Boże, ja mam taką owłosioną nogę, nie wiem, czy będę pasował jako sabinita.
Nie ta noga.
<laughs> Jak to? Co? I ty mnie łapiesz za tą nogę. Okej.
Reklama.
To obserwuj nas na Instagramie, please.
Bo mi brakuje do 300 tysięcy ciebie właśnie.
Kurde, jak złapałeś za serce. <laughs> Ja bym sam zaobserwował.
Po reklamie.
Ej, cute, idealnie wygląda. Nie uwierzcie, co się właśnie wydarzyło. Zaglądam sobie całkiem przypadkiem do lodówki. A tu się nagle wydrukowane zdjęcia pojawiły. No dobra, to podpisuj, proszę. Tylko ładnie się postaraj, bo to wiesz... No to są wyjątkowe, tak? Ładnie, proszę, no teraz.
No pięknie. Blat też jest podpisany. Także zdjęcie razem z blatem. Zapytałem w ogóle na moich bliskich znajomych, wspierających, czy według nich to zdjęcie jest podobne i w ogóle to według mnie to jest świetne zdjęcie. Naprawdę ja nie mogę się doczekać, aż będę mógł to wstawić na Instagrama. I 91% osób uznało, że udało się odtworzyć, także udało się. Co to za dwa głosy na nie? Jeżeli chcielibyście dołączyć do wspierających, oczywiście link macie w opisie. To co, robimy teraz kolejne zdjęcie i teraz... Tobie się to zdjęcie najbardziej nie podobało, ale według mnie idealnie pasujesz do tej roli.
Ja mam mięśnie. Powiedz mi, czy ja mam...
Czy ty masz mięśnie?
Czy ja mam mięśnie?
Ty masz? Tutaj, napnij.
Już.
No napnij, nie udawaj teraz nagle. O te, no napnij no.
Nie działa. To tak stało działać.
Zepsuła się ta funkcja. Dobrze, ty będziesz tym panem tutaj, a ja będę tam w tle. Z Milem. Będziemy dwoma aktorkami. Co ty na to?
Dobrze.
I żeby nie było, żeby Piotrek nie był zawstydzony, bo Piotrek nie lubi tak pokazywać swojej muskulatury, to będzie miał taką koszulkę. Wydaje mi się, że jeszcze fajniej to będzie wyglądało. Żonobijkę. Lecimy z kamerą. Damy radę, trzymajcie kciuki. Milo, jesteś podekscytowana, że będziesz aktorką? Milo? Nie, chyba nie jest. Czuję się jak filmowiec. I po latach ciężkiej wędrówki dotarliśmy pod nasz dom. I tak się prezentuje tutaj kadr. Właśnie mam problem, bo nie za bardzo rozumiem, jak było zrobione to zdjęcie. No nie umiem tak. Wiem, że nie mamy w tle takiego pięknego, ale nie jesteśmy w Nowym Jorku, okej? Więc tak to będzie wyglądało. Okej. Patrzmy. Powiem wam szczerze, że jest to pierwsze ujęcie i już mi się wydaje, że to jest to. W sensie, to oczywiście trzeba trochę jeszcze przerobić, żeby było lepiej widać, ale ogólnie cały koncept jest identyczny. Ja tam stoję, tak jak no, te babki, a ty jesteś taki <laughs> naprężony. Już jest identyczne. To co? Lecimy. To było w sumie łatwe. Napiszcie, co wy myślicie o tym efekcie w komentarzu. Za chwilę oczywiście wam pokażę wszystko na ekranie. Tylko muszę troszkę to przerobić, żeby było trochę ładniej. Dobra, jestem już w programie tutaj do edytowania i myślicie, że to jest tak za mocna przemiana? Bo tak myślałem, że trochę podkreślę mięśnie. Tak. Dobra, to sorry. Wydaje mi się w sumie, że nawet za bardzo nie ma co zmieniać. Naprawdę mega mi się podoba ten efekt i w miarę jest podobny. Oczywiście no nie ma tych budynków, ale po prostu byśmy się wstydzili to zrobić w centrum miasta, także sorry. Dobra, teraz potrzebuję przygotować makaron, bo no w sumie sami zobaczycie, co będziemy robić z makaronem. Także potrzebuję taki mega długi, okej. Dobra, woda już się podgrzewa. No i właśnie w sumie nie mogę go przełamać, więc muszę zaczekać, aż on tutaj się tak namąkrzy i wskoczy do środka. Nie wiem, czy tak się dzieje, bo ja zawsze go łamię. Mam nadzieję. I żeby nie było, że robimy te zdjęcia na marne, wszystkie te podpisane zdjęcia będzie można wygrać u nas na live'ie razem z naszymi autografami i wysyłamy te zdjęcia do was pocztą. Więc to jest tak naprawdę główny cel, a to, że nagrywamy film, to w sumie tak przypadkiem. <laughs> Ja chyba odkryłem, że jednak jestem zepsuty. Zrobił się makaron i odkryłem, że moim ulubionym Makaronem, z sosami jest makaron bez sosu. Bardziej mi smakuje od spaghetti, które jedyne jem. Jezus, to jest najlepsze na świecie. Mniam. Makaron jest gotowy, co prawda nie ma na nim żadnej polewy, ale już bez przesady, nie będziemy aż w takie szczegóły wchodzić. Mamy tutaj świeczkę. W sumie ja wam nie pokazałem, co wyodtwarzamy. Także robimy teraz taką fotkę z zakochanych kundli, coś takiego. No i tutaj mamy oczywiście świeczkę, mamy mojego zakochanego kundla i ja będę też zakochanym tutaj kundlem, bardziej pudlicą, coś takiego, okej. Włączam aparat i robimy fotkę. Okazuje się, że jednak to nie jest aż tak przyjemne, trzeba na kolanach. A nie, ty kucasz, okej, dobra, cofam. <laughs> I będziemy potrzebowali razem zjeść jedną nitkę makaronu. Potrzebujemy wygrzebać coś. Trzymaj. <laughs> Trzymaj ustami. <laughs> Jak klikam. Dobra, gotowe. Całkiem ciekawe przeżycie jeść razem jedną nitkę makaronu. Zrobiliśmy też tą drugą scenę, ale nie wiem, czy to finalnie zrobimy jako zdjęcie. Właśnie nie wiem. Zastanawiam się, jak to zrobić. Najlepiej by w ogóle dwa zdjęcia zrobić, ale no będą takie same, więc trochę bez sensu. Ja wyglądam jak szczur na otwarcie kanału, ale powiem wam szczerze, podoba mi się to. Bardzo mi się podoba to zdjęcie. I to, gdzie odtwarzaliśmy zdjęcia Sabinity i Einara. Kurczę, powiem wam szczerze, że no to są chyba moje ulubione zdjęcia nasze ever. No i w takim razie, kochani, bardzo, bardzo dziękuję wam za to, że obejrzeliście ten film do końca i widzimy się na live'ach, gdzie będziecie mogli wygrać zdjęcia wysłane do was z autografami. Cześć, pa pa!